Za górami, za lasami, za siedmioma dolinami była sobie wioska mała, co się Skoczów nazywała. Zawsze tu ładnie i nie brudno, ale za to bardzo ludno.
Sołtys trochę pogłówkował, o świetlicę wraz wnioskował. Wójt od razu przyklepuje. Ja wam taką świetlicę wypicuję.
I to nie były obiecanki, ani wójta pse falangi. Firma też się nie obijała, wręcz na medal się spisała. I tak szła we wsi budowa, rachciach i świetlica gotowa. Teraz każdy mieszkaniec nam pokaże, swym talentem się wykaże. I ten duży, i ten mały już nie będą nudy znali.
Tu i teraz wam podziękować chcieliśmy, że na swej drodze was spotkaliśmy.
Podziękować chcemy miło tym, co nas hojnie obdarzyli, bo bez nich tego święta na wsi naszej by nie było.
Proszę Państwa, dziś wielkie święto w naszej miejscowości. To od dziś razem z otwarciem świetlicy wiejskiej ożywa życie kulturalne w naszej wsi. Bardzo cieszymy się, że zaszczyciliście nas swoją obecnością w tym szczególnym dniu. Witam też mieszkańców, tych starszych, jak i tych młodszych, bo to oni najbardziej czekali na ten dzień. Jesteśmy szczęśliwi, że mogliśmy się w tym dniu i w tym miejscu spotkać, że mamy świetlicę, o której marzyliśmy, miejsce, gdzie możemy rozwijać swoje zainteresowania. Dziękuję.
To jest bardzo ważny czas, bardzo ważny moment, wręcz powiem historyczny dla sołectwa Skoczów. Za chwilę będziemy mogli sobie zobaczyć ten obiekt w środku, z zewnątrz. Obiekt, który mam nadzieję i głęboko w to wierzę, że będzie służył Państwu, że będziecie mogli tutaj się spotykać, realizować swoje pasje, rozmawiać, integrować się, bo taki właśnie cel jest tego, abyśmy takie obiekty budowali.
To, co powiedziałeś, że ta lwia część z naszego urzędu przydała się, bo bez tego by nie było tego, co tu jest. Ja bardzo się cieszę, że jako członek zarządu województwa zachodniopomorskiego, prezydent trzech kadencji Kołobrzegu, widzę wasze twarze uśmiechnięte, szczególnie tych najmłodszych. Choć powiem wam, niechcący usłyszałem, jak pan wójt mówił, że możliwe, że tu sesję zrobią. Może wydałem ciebie, ale zrób. Życzę wam wszystkiego najlepszego, jak najwięcej radości z tego Budynku, z tego, co jest w środku, bo ważne jest oczywiście mur, ale i serce. I cieszę się to, co pan wójt Grzegorz pokazał, bo z pieniędzy grantu sołeckiego zostały już tam postawione te urządzenia do siłowania się. Ja myślę, że tu niedługo to sami muskularni ludzie będą. Jeszcze raz wielki pokłon dla was, wszystkiego najlepszego.
Cieszę się, że będziecie mogli tutaj spędzić czas, realizować swoje pomysły, pasje i talenty. I jest mi tylko przykro, że nie przywiozłem żadnego prezentu ze sobą, bo ja jestem tylko kierowcą pana marszałka i myślę, że największym prezentem właśnie było to, że przywiozłem pana marszałka, który dofinansował tą piękną inwestycję. Więc mimo wszystko, panie wójcie, z niczym nie przyjechałem, przywiozłem fundatora. Wszystkiego najlepszego, wioski się nasze pięknie zmieniają, naprawdę serce rośnie, że doczekaliśmy takich fajnych czasów. Wszystkiego najlepszego, bawcie się dobrze i wszystkiego najlepszego jeszcze raz.
Niezmiernie cieszymy się, że jesteśmy tutaj z Państwem w takim fajnym momencie i w takim wspaniałym dniu. Jak powiedziała Marlena, marzenia trzeba mieć, a co najważniejsze, te marzenia się spełniają i te marzenia rzeczywiście się spełniły. Życzymy razem tutaj z kolegą Arturem wszystkim mieszkańcom, abyście mieli kolejne marzenia. Ta wspaniała świetlica niech Wam służy jak najdłużej, żebyście mogli naprawdę swoje cele realizować.
Firma Budal Produkcja chciałaby oddać prezent do rąk pana sołtysa i chciałabym, żeby to służyło, mam nadzieję i jestem pewna, że będzie to służyć dla dzieci i dla mieszkańców całej wioski. I dzieci będą zdobywać ogromną wiedzę. Wiem o tym i dziękuję za zaproszenie i będziemy współpracować dalej, jak współpracowaliśmy.
Historyczny moment dla miejscowości Skoczów. Panie wójcie, również ważny dla pana. Powiedział pan, że to jest pana pierwsza od początku do końca zakończona, oddana inwestycja.
Tak, rzeczywiście jest to pierwsza inwestycja taka stricte budowlana, mam tu na myśli świetlicę, którą realizuje gmina w momencie, kiedy jestem wójtem. I rzeczywiście to jest taki historyczny moment zarówno dla mnie, ale przede wszystkim dla mieszkańców tutaj Skoczewa, bo to oni bardzo długo wyczekiwali takiego obiektu. No dzisiaj udało się to zrealizować. Trwają co prawda jeszcze jakieś tam takie sprawy odbiorowe, bo musimy, żebyśmy mogli oddać obiekt do użytku, to jeszcze pewne formalne rzeczy pospinać. Niemniej jednak to myślę, że bardzo miła chwila zarówno dla mnie, jak i no, przede wszystkim dla mieszkańców Skoczewa.
Podkreślał pan w czasie otwarcia, że to duży koszt, duży ciężar dla gminy i bez wsparcia tutaj Urzędu Marszałkowskiego nie byłoby to możliwe.
Bo rzeczywiście tak było. Tutaj ta kwota blisko 500 tysięcy, którą udało nam się pozyskać z Urzędu Marszałkowskiego, no, rzeczywiście stanowiła bardzo duże wsparcie i rzeczywiście gdyby nie te środki, to prawdopodobnie gmina sama nie byłaby w stanie zrealizować taką inwestycję.
Inwestycja zrealizowana wzorcowo. To też już któryś raz mówimy, bo to jest przykład godny naśladowania.
I rzeczywiście tak się złożyło, że wykonawca, czyli firma KDI, no powiem szczerze tak, nie spodziewałem się, że będzie tak dobrze to wyglądało. Tym bardziej, że znając historię współpracy z wykonawcami, różnie to było dotychczas na terenie naszej gminy. Tutaj można powiedzieć, że bez żadnych kłopotów cała inwestycja przebiegała sprawnie, udało się zrealizować nawet kilka tygodni przed czasem.
I teraz takie pytanie już na koniec. Co dalej? Jak będzie funkcjonowała świetlica?
Myślę, że od września będzie już znanych więcej szczegółów. Na pewno chcielibyśmy od 1 września ją uruchomić, żeby była dostępna dla dzieci, dla mieszkańców. Natomiast już wiem, że w miesiącu sierpniu sołtys będzie chciał z niej korzystać, ponieważ szykują się do konkursu wieńca dożynkowego na dożynki, więc myślę, że to będzie możliwe, ale takie oficjalne rozpoczęcie funkcjonowania świetlicy myślę, że nastąpi z początkiem września.
Mówiłem ostatnie pytanie, ale wcale tak nie jest, bo jest jeszcze jeden istotny temat. Teren jest bardzo ładnie ogrodzony, powstała już tutaj siłownia plenerowa oraz przeniesiony plac zabaw.
Tak, dokładnie tak. To jest teren, który udało nam się przejąć od Krajowego Ośrodka Wsparcia Rolnictwa. Troszeczkę ta procedura trwała, niemniej jednak uważam, że było warto, bo dzisiaj w centrum miejscowości mamy fajny kawałek terenu. Rzeczywiście jest to teren już ogrodzony, a ponieważ ostatnio udało nam się również pozyskać dofinansowanie w ramach grantów sołeckich, za moimi plecami są również elementy siłowni zewnętrznej, które też będą służyć tutaj mieszkańcom, także, że tak powiem, cały pakiet zostaje oddany do użytku.
Także gratuluję panie wójcie oddanej inwestycji. Życzę, żeby kolejne czekające w kolejce świetlice również niebawem w glorii, że tak powiem, mogły <laughs> rozpocząć swoją działalność.
Ja oczywiście dziękuję, ale życzyłbym sobie również, żebyśmy takich obiektów i takich chwil mieli jak najwięcej, co na pewno nie będzie takie oczywiste przez te nasze kłopoty wiatrakowe, powiedzmy. Niemniej jednak no, będziemy starali się w miarę możliwości realizować te nasze kolejne projekty.
Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję.